Siemano widzowie, dziś widzowie, e, mamy, e, mam, ja mam sześć kart, karty, a tutaj, no, a tu jest
Siemano widzowie. Ja też mam Siemano widzowie. Witajcie na kanale Julian jeden trzy com. I mamy, kal i mamy kalendarze na karty piłkarskie. Sif. Fip.
FIFA, no dobra, otwieraj,
F. Fip. Dobra, otwieram ja. Ja najpierw pierwszy, bo ja jestem...
dupa,
O! Co tu mam do karty? Ja je pokazuję.
FIFA trzysta osiemdziesiąt pięć. <laughs>
Co?
E, co jest? Ej, co jest?
O, dobra. Ej, co? Mam taką kartę.
Ej, zepsuta karta jakaś chyba. To jest...
Nie wiem, ale mam te, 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 te taka. No ja sobie dostawiam tu.
Czy to jest Messi?
Nie, to nie wiem. O, taka.
<laughs> Dziwna ta pierwsza.
Taka. Jeszcze taka. No.
I ja teraz, dobra, otwieram sobie kartę.
Może Jankowi dzisiaj się po w dzisiejszym odcinku po ci. Się.
Nie wiem, co to. O! Nie wiem, czy to...
W dzisiejszym odcinku Jankowi się po ci.
O, taki. Co? Dwie te same.
Ale nie, bo to jedna inna.
Dwie te same!
Nie, wie te same osoby.
Dwie te same.
Ale to nie są te same karty. Bo jedna niebieska, jedna nie taka.
Dobra, teraz ty.
Dobra, otwieram. No, pierwsza. No mam już to.
No.
No mam już to.
To masz.
Dobra.
Ja to chyba też to mam. Ja to mam.
O taką. Co jest? Oj, ale dobra karta, ty! Mam dobrą kartę, ty, dobra.
Ja też może coś dobrego dostać.
Mm.
Dobra. I pokaż tą ostatnią.
To taką. I dobra.
Dobra, teraz ja.
Może, może to, tej, tym pakowaniu ci się po sensie ty.
Nie wybiorę inne, te ostatnie. Co?
No i mi kartami. To były moje karty.
Tak, tak.
Może dzisiaj się...
Taki. Taki.
A ja mam tego trzeciego też.
Taki. Uuu, Titan.
Titan, pokaż widzą Titana.
Ten. Titan Cameraman. I taki, i taki.
Ale ja lubię Titana T V Mena, Skibidi Toilet. Oglądali Skibidi Toilet, bo ja oglądałem. No i... No, no polecam Skibidi Toilet.
O, chyba
I... i ja by... I, i...
To trwa trzy minuty. Ponad.
O kurde. Moje karty się leciały. Co jest? Znowu ta sama karta. A nie. Tutaj mam takie. Dobra.
Jumol! Ej, to jest...
Uuu!
Haaland!
Ja mam. Ja też mam takiego Holanda. Dobra.
Dobra, teraz ja.
Ale,
Jak Yamal.
ale dzisiaj Jankowi. No musi Jankowi się pokręcić.
I to mi chyba dobra karta jest. Taki. Taki.
Dobra. Ej, ma takiego.
Taki. Taki. I co tu mam? I co tu, co tu mam? Dobra.
O, teraz ja. No, otwieram. Teraz ja. Jeśli nam się nie kręci, bo są takie dobre karty. Czy to Messi? Nie, czy to jest?
Dobra, teraz. A teraz...
Messi mam!
O! No nie wiem, co to może być tu.
No. Może, może, no bo ja ci Ronaldo.
Ronaldo nie chce już.
Ale, ale może ja ci inny Ronaldo, może Głoty Ronaldo.
No taki, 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 taki i taki.
Ja mam takiego. Ja mam to go. Ja mam takie karty.
Teraz ty, Julek.
No, i mój ostatnie dwie karty. Patrz. No.
Ej, ile tu jest kart?
Ej, a, a każdy ma po swój pacek, a każdy, każdy pacek sobie kart, co nie?
Ej, tam mamy tyle papierków.
Six, seven! Ej, six, seven.
To mówi, że to kosztowało sto złotych?
Six, seven, mam six, seven. Co jest? Ej, dużo mego kartu. O! O, Google! Wow, alko glofy mam! O, glofy, Holando.
Holanda.
O jest.
Dobra, teraz ja.
O, ja... Ja, ja się nie patrzę, mogę. Yy.
No Janek, musisz się sobie bo... No, tak.
Taki.
Miko...
Taki.
Ja mam dwie ka- dobre karty.
Taki. Taki. Z autografem.
Uuu! Ej, pierwszy ja, ja ma autografem kartę.
I taki.
Dobra, teraz ja. Moją ostatnią paczkę. Ostatnią paczkę.
Ej, ona może wszystko, y, wszystko dobre dać.
F C Barcelona, F C Barcelona najlepsza.
Bo to najlepsza.
Wow!
Titan.
Titon.
F C B.
A ja na moja ostatnia kartka.
Teraz ostatni. Nasza ostatni.
A potem będziemy wkładać do albumu. Mamy albumy piękne.
Też
No, wiecie.
taki, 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 taki i... Ej! Z autografem to to!
Znowu autografem!
On chyba Rozotto. Ej, to nie jest ten na albumie?
No to ten!
On jest Rozotto, dobra. Trzeba to wyrzucić.
O, a, o, i to
Ale muszę na aplikacji zobaczyć.
nie będziemy wkładać do albumu.
Dobra. Dobra, chyba e, papa widzowie.
No pa, siema, widzowie, Julian jeden dwa trzy kropka com, to jest najlepszy kanał, subskrybujcie, pa, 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 siema, widzowie, widzimy się w kolejnym odcinku otwierania kart piłkarzów.
Pa. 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 To pa. Kastracja. Kastracja.